Kłaniam się, cześć, ja nazywam się Jakub Jszyndlar i witam w kolejnym odcinku serii C N C Krok po Kroku. Jest dzisiaj ze mną mój kolega Dawid Dyngosz.
Cześć, witajcie.
E, Dawid, pięć słów o sobie.
Jestem przedstawicielem handlowym firmy, firmy Abplanalp na regionie małopolskim. Zajmuję się sprzedażą obrabiarek Haas, Nakamura, Kitamura oraz Nomura. W wielkim skrócie.
Do, dobór Dawida jest taki, że równoważymy się ilością włosów na głowie, więc teraz wszystko jest zgodnie.
Balans. Pamiętajcie, balans w przyrodzie musi być.
E, dzisiaj odpowiemy sobie na takie troszeczkę, troszeczkę niewygodne pytanie, e, jak generalnie wybrać maszynę numeryczną, znaczy się jakie opcje dostępne w katalogach, które jak wiemy są długości kilkunastu, kilku stron na cztery, jakie opcje mają jakiś sens, jakie maszyny mają sens, jakie maszyny sprzedają się najczęściej, a na jakie jest najmniejsze zapotrzebowanie.
Tak jest.
No i generalnie jak odnaleźć się w tym, w tym całym, prawda, wielkim świecie zakupowym dla, dla obrabiarek tego typu.
Dokładnie, dokładnie tak, ponieważ przy zakupie przeważnie pierwszej maszyny jest najwięcej z tym problemów. Co wybrać, jak wybrać, mamy jakąś bazę detali, które chcemy obrabiać, w co iść. Nie da się wszystkiego zrobić zawsze na jednej, ale pomożemy tutaj podrzucić kilka fajnych ciekawostek, żebyście na przyszłość mogli sobie z tym łatwiej poradzić.
No to co? Zaczynamy.
Działamy, tak jest.
Włączyłem sobie kilka stron, e, kilka modeli Haasa na różnych zakładkach i generalnie wybrałem je tak, żeby każda z tych maszyn była podobnej wielkości. Założyłem, że potrzebuję tam siedemset coś milimetrów w X-ie, no i taką zwykłą frezarkę pionową, no bo to są najczęstsze modele, prawda, jako pierwsza maszyna.
Tak, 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 dokładnie. Na czym bazujemy? Pierwszą taką podstawową rzeczą, na którą trzeba zwrócić uwagę, rozmiar. Rozmiar stołu do przejazdu, tak? Bo to nam gdzieś kwalifikuje, w jaki model, o jakich rozmiarach chcemy uderzyć. Dlatego wybraliśmy początkowo kilka takich ciekawych modeli od bazowej T M jeden P, idąc dalej poprzez V F dwa, V F dwa S S, V M i D M dwa.
Okej, no widzę różnicę w cenach od trzydziestu dwóch tysięcy euro po siedemdziesiąt osiem tysięcy euro.
Dokładnie tak.
E, to na początek słowo na temat T M-ki. Co, co to jest za model, do czego on może być nam potrzebny?
T M to jest bazowa frezarka, którą wyprodukował Haas na bardzo podstawowe roboty, tak mówiąc kolokwialnie. Skonfigurowana jest w ten sposób, żeby zacząć przygodę z maszyną, żeby się poznać, żeby się obyć i żeby zrozumieć, jak pracuje taki model, ale oczywiście to nie znaczy, że ona nic nie robi.
Czyli taka najprostsza, najtańsza warsztatowa.
Ona jest, tak, to jest, to jest taka prosty, prosty model, a z kolei to, co wspomniałeś, no są kolejne modele bardziej rozbudowane.
Tak jest. Dalej mamy kilka obrabiarek serii V F i V M. E, wyglądają tak samo, więc właściwie ja wezmę najtańszą, po co, po co dopłacać.
Dokładnie.
No V F-ka to jest ten najbardziej popularny typ maszyn Haasa, prawda?
Dokładnie tak.
Typowo produkcyjna, zwykła obrabiarka pionowa, frezarka.
Dokładnie tak.
E, no ale widzę, że jest wersja S S. O co chodzi z dopiskiem S S?
No, śmiem twierdzić, że V F dwa to jest baza wielu kupujących. Czemu? Ponieważ Maszyna ma dość dobre przejazdy. siedemset sześćdziesiąt dwa na czterysta osiem w Y, na pięćset osiem w Z. To już daje Wam bardzo dobrą bazę do tego, żeby obrobić małe i zarówno już średniej wielkości detale.
No tak, rozsądne rozmiarowo.
I trzeba dodać, że to był model skonfigurowany w ten sposób, żeby był jak najtańszy w zakupie, a zarówno żeby był jak najbardziej uniwersalny.
Czyli daje nam najwięcej za rozsądne pieniądze, tak?
Dokładnie tak. Z kolei, dokładnie tak.
Taka cena jakość.
Z kolei następne modele S S czy wersja V M, seria S S, tu już idziemy bardziej serię. Czemu S S? Super Speed. Mamy lepsze wrzeciono, dwanaście tysięcy obrotów, w standardzie mamy boczny magazyn, mamy szybsze dojazdy.
Tak, większy magazyn, większe obroty.
Dokładnie tak. I tu już szukamy serii, tu już szukamy czasu, tu już liczymy bardziej, bardziej tą produkcję, żeby w ciągu jednej godziny jak najwięcej wyprodukować, co robi nam ekonomię zakupu.
No i dużo szybciej zmienia narzędzia, nie? To jest ta charakterystyka tej łapy.
Dokładnie tak, dokładnie tak, dokładnie tak.
Ile ona ma?
Tam mamy dwa i siedem sekundy wymiana.
Sekundy. To jest już, już dość zgrabnie.
Dokładnie.
Ok, w takim razie V M K droższa od S S-ki, więc pewnie jeszcze szybsza.
Dość dobrze. Droższa, droższa. Ciekawostką jest to, że nie jest szybsza, jest wolniejsza, ale ma mniejszy skok na śrubie, dzięki temu jest bardziej powtarzalna, jest, jest taką bardziej sztywną maszyną.
Ok.
Jest takim Haasem premium, jak my to nazywamy, to jest ta seria. I ona znowu jest tutaj pod y, takie uniwersalne prace, zarówno w stali, trochę w aluminium, w stali twardej, w jakichś materiałach hartowanych. Po prostu lepiej się zachowuje, bo jest nieco lepiej zrobiona, e, z lepszych podzespołów.
I ona ma ten fajny stół już cięty w, obu, w obie strony.
Dokładnie tak. Bardzo ciekawy stół.
Widzę, że w standardzie magazyn inny.
Dokładnie. I tutaj trzeba dodać, że maszyna w standardzie ma bardzo dużo opcji.
A, czyli już nie muszę dozbrajać i stąd, stąd podwyższona cena, tak?
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Oczywiście jak na każdej maszynie jest pełny schemat. Jeżeli chciałbym zobaczyć, jak wyglądają jej rozmiary, zarówno gabaryt zewnętrzny, jak i rozstaw rowków i tak dalej, mogę to ustawić.
Dokładnie tak.
Mam, widzę, wykres momentu.
Też macie, tak, też mamy wykres momentu. Też fajną rzeczą jest to, że Haas udostępnia model trzy D. Możecie go sobie pobrać, możecie wrzucić, możecie to zestawić na przykład z halą, z jakimś layoutem, czy też wrzucić ewentualnie do, do swojego kama, jeżeli oczywiście jest postprocesor.
Jest. No tak.
I już, i już tutaj, i już tutaj jest to za darmo.
Warto by było zrobić sobie model. Ok, to ostatni model podobnej wielkości, D M.
Seria D M. Tak jest. Seria D M to jest maszyna stworzona stricte pod obróbkę szybkościową. Dobiegi sześćdziesiąt metrów na minutę. Tutaj już wyciskamy maksymalne możliwości obróbcze pod względem czasu. Schodzimy ile się da.
jeden dwa sekundy na zmianie narzędzia, dobrze pamiętam?
Dokładnie tak. jeden dwa sekundy zmiana narzędzia, wszystko odbywa się błyskawicznie.
Ciekawostką jest to, że maszynę musimy kotwić, ponieważ, ponieważ jej siła bezwładności ruchów stołu jest na tyle duża, że mogłaby nam troszkę pojeździć po hali, jak się śmiejemy.
Dostanie tak zwany posuw warsztatowy, nie? <laughs> Jak wychodzi z warsztatu.
<laughs> Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Nie jest to na pewno to samo, co Kitamura H X dwieście pięćdziesiąt, którą widzieliśmy jakiś czas temu na kanale, ale, ale jest w miarę szybka.
Dokładnie tak.
Słuchaj, ja proponuję, żebyśmy sobie przeglądali opcje dla najprostszej z tych maszyn, bo tej opcji też będzie najwięcej, nie?
Myślę, że tak. To jest dobra baza.
Bo już, bo nic jeszcze nie jest dodane do niej w standardzie. To jest fajne, że wszystkie opcje można zobaczyć oczywiście online, można zobaczyć ich ceny, można od zera się dokalibrować jakby tym, co dokładnie potrzebuję. Więc wychodzę z V F dwa za czterdzieści dziewięć koła euro.
Tak jest. Ważna uwaga. Weszliśmy na zbuduj cena, tak? To jest, to jest taka baza, gdzie każdy może wejść, może sobie zobaczyć, wszystkie opcje przeglądnąć, zobaczyć, co maszyna ma i od czego wychodzimy tak naprawdę.
Jasne. No to co? Zaczniemy od tego, co nam sugeruje, od wrzeciona.
Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest.
Co mi dajesz w standardzie?
Standardowo osiem tysięcy sto obrotów na wrzecionie, napęd bezpośredni, dwadzieścia dwa i cztery kilowatów mocy szczytowej. W ciągłej, no myślimy, że tutaj około szesnastu siedemnastu kilowatów jesteśmy.
Okej. Czyli wiadomo, jak napęd bezpośredni, to przy małych obrotach może być troszkę mniej momentu, stąd widzę, że jest opcja G B, pewnie od Gearbox.
Dokładnie tak.
Tak, jak nic, przekładnia.
Tutaj jest opcja z gearboxem, moment obrotowy jest praktycznie trzy razy wyższy dzięki tej przekładni, gdzie szukamy obróbki z momentem obrotowym, jak najbardziej polecamy to wrzeciono.
No ale wtedy bym wszedł jednak w I S O pięćdziesiąt, nie? No bo ograniczenia samego stożka I S O czterdzieści troszeczkę nam ograniczają, nie?
To też jest racja, to też jest racja, ale nie wszyscy warsztatowo mogą sobie pozwolić na stożek pięćdziesiąt na dużą maszynę i to też czasami trzeba szukać na mniejszych detalach, ale troszeczkę mocniejszej.
Możliwości. Tak. Zwłaszcza jak mam jeszcze malutkie narzędzia na takim stożku, rozkręcać go do dychy czy coś takiego.
No właśnie, no właśnie.
No i widzę, że w sumie to tak, dziesięć tysięcy, dwanaście tysięcy, piętnaście, piętnaście tysięcy i trzydzieści tysięcy, czyli, czyli przekrój.
<laughs> Tak. Ja powiem, co moim zdaniem jest warte uwagi. Mhm. Jeżeli mamy bazowe osiem tysięcy sto obrotów, które wystarcza powiedzmy do siedemdziesięciu procent obróbek, jakie potrzebujemy, ale mamy obróbkę tutaj mniejszymi narzędziami, mniejszymi średnicami, bardziej wykańczającą, to warto wziąć sobie wrzeciono dziesięć tysięcy obrotów, ewentualnie piętnaście na jakieś tam zadania specjalne, jak my to mówimy.
dwanaście było w S S też w standardzie, więc jeżeli od razu wiem, że chcę tyle, to mogę właściwie od razu myśleć nad tą S S-ką, nie?
dwanaście jest w S S-ie.
Nie, nie, nie dokalibrować.
Zdecydowanie.
A wrzeciono H S K, czy jednak zostajemy na zwykłym I S O? Jakie rozwiązanie najczęściej polecasz i jakie, jakie faktycznie Twoi klienci kupują?
Na pierwszy, na pierwszy rzut w H S K nie uderzyłbym. Mamy taką specyfikę na przykład w narzędziowniach, gdzie, gdzie tam H S K jest takim pierwszym wyborem, no ale to z przyczyn powiedzmy wymagających, wynikających z form.
H S K jest praktycznie zawsze lepsze, ma jedną dużą wadę, wadę pod tytułem cena, nie? Niestety oprawki H S K potrafią być nawet dwukrotnie droższe niż, niż zwykłe I S O S-ki.
Tak, to tak, miejmy na uwadze, że musimy też w termokurcze potem iść, całą resztę, stację, no to już, to już potem buduje.
Wypada, żeby skorzystać. Ale jeżeli już mam maszynę na H S K, no to oczywiście warto kolejną też kupić na H S K, ale my tu rozmawiamy o pierwszej, więc co?
Tak, tak, tak.
Ja sobie kliknę dyszkę
Tak jest.
Myślę, że tak. To jest opcja, którą warto rozważyć, bo ona tutaj coś wniesie nam dobrego.
Ok, magazyn. Widzę, że w standardzie jest dwadzieścia kieszeni, później mam trzydzieści. Nie potrzebuję trzydziestu, ale czy warto i tak w niego iść?
Zdecydowanie, ponieważ dwadzieścia, dwudziestopozycyjny magazyn wewnętrzny, miejmy na uwadze, on jest parasolowy, narzędzia nam wiszą w przestrzeni obróbczej.
Mhm. Tak, wystają.
Co to powoduje? Ja kilka razy zderzyłem się z tym, że kiedy obrabiamy płyty, jest ok, ale kiedy jest wyższy detal, długie narzędzie, które jest w kubku, kolizyjne, trzeba się z tym mijać, trzeba wyciągać ewentualnie.
Może być kolizyjne. Tak jest.
No i tutaj boczny magazyn, to naprawdę jest opcja, którą warto dodać. Raz, jest szybszy, indeksuje się od razu przed obróbką, przed wymianą, czeka już narzędzie, preselekcja mhm.
Preselekcja.
dokładnie i mamy dziesięć slotów więcej.
No tak, to też jest, jest jakaś zaleta zawsze. Czwarta, piąta oś, na razie rozmawiamy o trzyosiowej, bo jednak to jest najczęstszy model.
Myślę, że tak. Rozmawiamy o bazie.
Pomiary sondą. No ja osobiście tutaj się upieram, że zwykle tą sondę bym chciał mieć dołożoną, nie?
Tak, tak, tak. To jest dziewięćdziesiąt pięć procent frezarek, które sprzedaje się na rynku, są wyposażone w sondy.
No. I widzę, że wraz z sondami konfigurator od razu mi dodał całą masę innych rzeczy z tego, co piszę, bez dodatkowych opłat. Czyli tak naprawdę te wszystkie funkcje są ukryte w tej cenie już wcześniej, tak?
Tak jest. To jest, to jest bardzo ciekawa opcja, jeżeli chodzi o Haasa, ponieważ jeżeli sumujemy te wszystkie opcje jako osobne opcje, to wychodzi na to, że sondy kosztują nas tysiąc euro.
Okej, no to zdecydowanie warto.
Bardzo, bardzo opłacalna opcja.
Kto kiedyś wymieniał sondę, którą uszkodził?
Kiedy nie warto użyć? Jedno, jedną rzecz dodam. Jeżeli robimy detale wysokoseryjne na przyrządach, gdzie wymieniamy tylko sztuki, no to wtedy można ewentualnie pominąć sondy.
Paleta Zero Point i lecę trzy miesiące z jedną obróbką.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Ewentualnie bardzo tanie maszyny, gdzie te sondy byłyby, nie wiem, dwudziestoma procentami całkowitej ceny. No, wtedy wiadomo, już, już bywa różnie.
Cenna uwaga. Na to, na to trzeba zwrócić uwagę.
Okej, przedmuch powietrza przez dodatkowy kanał to jest jasne. Chłodziwo, no jaki zbiornik musi być w standardzie?
Oczywiście.
Chłodzenie tego chłodziwa. No, jeżeli chcemy zachować wysoką stabilność temperaturową, może, ale to chyba nie jest częsta opcja.
Nie, nie, nie jest, nie jest to, nie jest to częstą opcją.
Tutaj możemy oszczędzić.
Ewentualnie, jeżeli byśmy mieli wysoką temperaturę na hali, ok, można by było o tym pomyśleć.
Skraplacze mgły olejowej, filtry, to wszystko można wziąć również w wersji aftermarketowej na hepach. Też jeżeli mówimy o pierwszej maszynie, rzadko kiedy się jeszcze tak bardzo tym przejmujemy.
Tak jest.
Najgorzej jest, jak jest mała hala, full machine, wszystkie draw sto procent.
Tak, i otwieramy drzwi i wisi nam siekiera w powietrzu.
Tak. I nie widzę, co jest tam pięć metrów przede mną, nie?
<laughs> Tak, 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 tak.
Także przy jednej to jeszcze powiedzmy, że nie tragedia. Uzupełnianie chłodziwa i konserwacja chłodziwa.
Z, z automatycznym uzupełnianiem, no to jest rzadkość.
Też rzadkość.
Raczej jeżeli już mamy kilka maszyn, no to idzie się w jakiś centralny mieszalnik, tak, gdzie potem już rozprowadzany jest.
Tak. Stacja czyszcząca, Grot ma takie rozwiązania chociażby.
Dokładnie tak. No też mamy nasze autorskie w naszym dziale narzędziowym.
Tak. Okej, no ale z tych wszystkich rzeczy do chłodziwa skimmer jest takim niegłupim wynalazkiem, prawda?
E, tak, ja tutaj na chwilkę się zatrzymam, ponieważ skimmer, stosunka, stosunek ceny czterysta dziewięćdziesiąt pięć euro do całości inwestycji, powiedzmy pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt tysięcy euro.
No już sześćdziesiąt sześć mamy.
Tak, to jest, to jest niedużo.
I jednak to jest dość fajne, proste urządzonko, które systemem przelewowym osadza nam osobno olej. Dzięki temu nieco bardziej oczyszczone chłodziwo wraca, jest bardziej żywotne.
Zwłaszcza jak faktycznie do maszyny ładujemy syf, prawda? Jeżeli mamy detale, mamy zgorzeliny, zendry.
Tak, tak. A pamiętajmy, że, pamiętajmy, że gdzieś to trzeba utylizować.
No.
No to też jest.
Nie, skimmer jest fajny, chociaż tutaj w wypadku Haasów mało tego oleju się przedostaje do chłodziwa, bo mamy smarowanie smarem stałym na osiach, ale zawsze coś jest.
No tak, no masz, masz styczność, masz styczność na co dzień, także to też jest taka uwaga.
Ok, widzę tanią opcję, osiemdziesiąt pięć euro, zestaw filtra korytka na wióry. Głupio by było tego nie kupić za tak małą kwotę.
Tak jest, tak jest. To jest tak, tak zwany, jak ja to nazywam, ramka, ramka tetrowa.
Tak.
<laughs>
No, inaczej po prostu więcej wiórów dostaje się do wanny, częściej ją muszę czyścić.
Tak jest, tak jest. Więcej wybiera i dzięki temu no, no mamy troszeczkę dłużej, możemy sobie pozwolić na to.
Zewnętrzna filtracja chłodziwa to się troszeczkę wiąże u nas z, z chłodzeniem przez wrzeciona, prawda?
Dokładnie. O co chodzi? No to jest taki, że tak powiem, zestaw. Jest to rozbite na opcje, ale pamiętajmy, zawsze kiedy bierzemy dwadzieścia jeden barów, to dodatkowo trzeba dodać ten filtr, który wyłapuje mikrocząsteczki, szczególnie aluminium czy inne zalegające, ponieważ chłodziwo idzie nam, to jest obieg zamknięty, tak? Idzie przez różne kanałki i tak dalej. I chodzi o to, żeby wyłapywać drobiny, żeby się nie osadzały.
Na wrzecionie pół biedy, bo tam przelot jest duży, ale jak wchodzimy w narzędzie, to każdy mikrowiórek może zatkać narzędzie, nie?
Dokładnie, dokładnie tak jak mówisz.
I tutaj zdecydowanie to, to jest, to jest rzecz ważna. Dysza, dysza Pikul to większość osób, które znają Haasy, już zna, możliwość sterowania dodatkową dyszką.
Trzeba o tym pamiętać po prostu.
Super sprawa, jak mamy narzędzia różnych długości, nie? Natomiast y, czy obowiązkowe? No, dyskusyjna sprawa, nie?
Dyskusyjna sprawa.
Fajne, ale może nie tak obowiązkowe, że dzisiaj bym to kliknął, jakbym szukał kasy.
Tym bardziej, że okej, jeżeli nie byłoby ringu wokół wrzeciona, które, który podaje przez cztery dysze chłodziwa, okej, to to bym sto procent przy parasolu.
Przy parasolu? Tak, a jak mamy magazyn boczny, to faktycznie dużo mniej jest przydatne już, bo już mamy dużo lepsze chłodzenie zalewowe.
No i tutaj, i tu już warto, warto pomyśleć, czy nie wydać tą kwotę na coś innego, co może się bardziej przydać.
Okej. No ja bym na przykład wolał airgun, czyli możliwość chłodzenia powietrzem. Dzisiaj większość narzędzi może być chłodzona powietrzem, wszystkie obróbki trochoidalne, większość obróbek high-feedowych jednak mówi, że powietrze jest lepsze, ewentualnie z dołożeniem minimalnej ilości środka smarnego, czyli tam M Q L, smarowaniem głową olejową, tym podobnym. Tutaj system z powietrzem jest moim zdaniem fajny, ale widzę, że mogę go puścić zarówno zewnętrznie, jak i przez narzędzie. Nie?
Racja. Kiedy co tak naprawdę? No mi się wydaje, że tutaj też jest uzależnione troszeczkę od obróbek. Przez narzędzie wybierałbym, moim zdaniem, popraw mnie, jeżeli, jeżeli źle mówię, bardziej bym tu sugerował się do obróbek może pięcioosiowych albo do głębokich wybierań, gdzie cały, tak, gdzie, gdzie musimy mieć na przykład przez głowicę wydmuch przy, przy tak.
No, głębokie kieszenie na sucho.
okazji. A tutaj ten airgun bardziej służy nam, żeby punktowo uderzać w powierzchnie płaskie, ponieważ jak wejdziemy w narzę-, narzędziem w materiał, no to i tak tam już nie nadmuchamy.
Trzeba by dobrze się ustawić, nie? Szukać pozycji.
Trzeba byłoby go tak.
Ale, ale Ergana ja zdecydowanie lubię, jestem nauczony pracą w powietrzu.
Jest dobry, jest dobry.
No dobra, chłodzenie przez wrzeciono, no to wiadomo, jak ktoś potrzebuje, to ktoś potrzebuje, natomiast jest to w miarę duży wydatek w cenie całej maszyny, więc na pierwszą maszynę procentowo pierwszych maszyn ile się sprzedaje z chłodzeniem centralnym, ile, ile bez?
Z mojego doświadczenia to jest fifty fifty, ponieważ tak, ponieważ już tutaj kupujący, osoby zainteresowane myślą troszeczkę bardziej przyszłościowo.
pięćdziesiąt pięćdziesiąt. No tak.
Okej, może w tym momencie nie potrzebujemy, ale za pół roku, za rok będą inne roboty i będziemy potrzebować.
Czyli może
Ale jest na to rozwiązanie.
pewnie mówisz o przygotowaniu, tak? Była taka opcja.
Tak, które jest tutaj dokładnie.
Gotowe do chłodzenia przez wrzeciono, czyli co, dzisiaj płacę dziewięćset euro, a w przyszłości mogę założyć go później, tak?
To, dokładnie tak. Dokupujemy potem A C F, czyli filtr mhm. z całą pompą i mamy rozbudowaną maszynę.
Czyli tak, żeby od razu nie wyrzucić tej blisko dyszki euro, mogę, mogę wyjść z przygotowania, żeby mieć otwartą, otwartą tak. drogę rozbudowy na przyszłość.
Pamiętajmy, że, że tutaj jeżeli chodzi o Haasa, o którym mówimy, to jest budowa klockowa. Dość fajny, przewidziane jest konfigurowanie maszyny, ponieważ jeżeli coś sobie, damy sobie ścieżkę do rozbudowy, możemy potem to dodać. To nie jest tak, że już potem...
Okej, czyli takie trochę Lego, ale z U S A.
Dokładnie. <laughs>
Okej, i rzecz, którą, no to zawsze boli, ale muszę dołożyć te trzy tysiące.
No, ja bezapelacyjnie mówię, że bez tego nie widzę frezarki czy tokarki, chyba że jest, jest to obróbka trzy godziny dziennie, cztery, na jakieś testy, jakieś prototypy, gdzie za tydzień wysprzątamy biuro.
Tak, jakaś mała prototypownia, liznąć gdzieś tam tylko jakieś tworzywko, coś takiego. No wyrzutnik wiórów to coś, no co, kurczę, no moim zdaniem jest konieczne.
Okej. Jako szef firmy, bądź szefowa firmy, inwestycja, która coś kosztuje, ale dla komfortu pracy operatorów, technologów, całej reszty bezapelacyjnie.
No i później operator nie traci czasu na sprzątanie, więc maszyna pracuje, więc maszyna zarabia, więc to się zwraca koniec końców, nie?
O to chodzi.
Okej, mamy opcję sterowania. Widzę, że na początek mamy z góry na dół standardy. Dotykowy ekran, wczesne wykrywanie awarii zasilania, czyli zapięcie hamulców, zanim coś by miało opaść.
Tak, kiedyś, kiedyś to była opcja, teraz już przy nowej wersji sterowania jest to standardem.
Ethernet i Wi-Fi, czyli obie opcje naraz, tak? E, podłączenie sieciowe bez ograniczeń, standardowa pamięć programowa jeden giga. jeden giga w dzisiejszych frezarkach to jest dość dużo, znaczy się wystarczy na właściwie ile?
Dość dużo, dość dużo, tym bardziej...
No powiedzmy duży program powierzchniowy to dziesięć mega, nie? To jest co najmniej sto takich programów.
Tak, tak. Gdzieś liczmy, liczmy, liczmy około właśnie dziesięć mega.
A, a krawędziowy, dajmy na to, nie wiem, sto kilobajtów, to taki naprawdę długi krawędziowy to będzie ile? tysiąc, dziesięć tysięcy programów. A jak mam sieć, no to właściwie ciągnę z serwera na żywca programy, nie.
Oczywiście, mamy sieć. Druga sprawa, zawsze możemy wpiąć się przez U S B.
A no tak.
I możemy sobie zrobić dysk zamienny.
Nawet jakąś, nie wiem, trzydziestkę dwójkę pendrive'a, nie.
Dlatego, dlatego ja mówię szczerze, nie dodaję tych opcji, ponieważ są troszeczkę Bez sensu. Ewentualnie przy większych maszynach dodałbym pilot.
No, wędka, tak?
Gdzie, gdzie tak, tak zwana wędka, bo jednak trzeba wejść trochę w tą maszynę, zobaczyć, gdzie jesteśmy narzędziem.
Ale tu mamy dwójeczkę.
Przy dwójce nie ma sensu.
Paletyzacji na pierwszej maszynie nie klikam, rozszerzonej pamięci nie klikam, dodatkowe funkcje M, pewnie chodzi o te przekaźniki, prawda, którymi mogę sterować.
Tak.
Ich jest kilka w standardzie, więc ominę.
Myślę, że to nie jest też konieczne.
M F I N, komunikacja robot, podajnik. Myślę, że mogę pominąć drugie położenie początkowe, czyli możliwość najazdu na, na określone miejsce. Tylko za to, żeby mieć to z przycisku, też to pominę, nie?
No nie jest, nie jest to często wybieralna opcja.
No i lecimy w standardy. E, wyświetlacz multimedialny, no to chodzi o tą funkcję, że możecie oglądać zdjęcia, filmy, tak?
Dokładnie tak. Możesz otworzyć sobie P D F-a jakiegoś, może podejrzeć rysunek, który masz tam wgrany oczywiście w formie P D F, jakiś film instruktażowy. No, jest to takie narzędzie bardziej, ja bym powiedział, że edukacyjne niż, niż, niż takie stricte, które ma wnieść jakiś dodatek do, do pracy.
A jak to wyłączę, będzie taniej? Nie da się, jest standard.
Nie, bo jest standard.
<laughs> Sprytnie.
<laughs>
Zdalny monitoring, to tutaj przy pierwszej maszynie pewnie to też nie jest coś wykorzystywanego często, natomiast możliwość zobaczenia, co robi maszyna zdalnie, na pewnym etapie się przyda.
Tak jest, ściągamy, ściągamy aplikację Haas Connect, rejestrujemy się na tej aplikacji, wpisujemy numer seryjny maszyny i podglądamy po prostu, co się dzieje. To takie, takie mini zarządzanie tym parkiem maszynowym.
Ok, bezpieczny przebieg to jest fajna rzecz. Safe run. Wyłączymy sobie tylko, włączymy sobie tylko dźwięk. E, Możemy przywalić dzwona bez dzwona, tak? Tutaj warto o tym pamiętać. O, właśnie, mieliśmy ten fragment na G zero zero.
Dokładnie tak.
No ale wiadomo, że to nie usuwa wszystkich skutków kolizji, tak? To je minimalizuje, ale fajne, kiedy puszczam pierwszy program, żeby się upewnić, że, że gdzieś nie walnąłem jakiegoś babola w kodzie, nie?
Tak i pamiętajmy, pamiętajmy, że to jest dodatek bezpłatny i, i warto z tego korzystać.
Tak.
To jest takie bezpieczeństwo tego pierwszego przebiegu.
No ale widzę, że też nie ma wielu innych fajnych rzeczy, które są w standardzie, czyli puszczanie programu od środka, automatycznego restartu, odjazdu narzędziem w trakcie obróbki. Tego w ogóle nie wymienia cennik, a szkoda, bo też jest w standardzie, nie?
Tak, jest wiele opcji w sterowaniu, o których się nie mówi pod względem wyboru, układania tej frezarki pod siebie. Mówi się, tak, bo są.
No bo są.
A mówi się o nich dopiero potem, jak już maszyna praktycznie jest na parku maszyn. O, to można tak zrobić. Okej, to mogę, mogę tak przeskoczyć.
Fajnie.
No, są fajne kruczki, które...
Ale zawsze lepiej
Amerykanie, pamiętajmy o tym, że Amerykanie lubią prosty schemat działania.
wygodnie, wszystko ma być wygodnie.
Są wygodni, są wygodni.
Gwintowanie na sztywno, Haas drop, czyli przesuwanie z komórki, chłodzenie szafy.
Tak jest.
Na stożku czterdzieści nie wygenerujemy chyba na tyle obciążenia, żeby przegrzewać układ.
Nie, no chyba że mielibyśmy na hali w lecie czterdzieści stopni w górę, ok. Tutaj warto się nad tym zastanowić.
A, no to tak. Produkty obrotowe, czyli do stołów obrotowych innych firm. Nie mówimy o wielosiówkach. Widzę, że orientacja wrzeciona, makra i skalowanie to było to, co dodało nam się z sondami, nie?
Dokładnie. Dokładnie tak. To są opcje już, które automatycznie z sondą nam są dodane.
Więc wyłączyć ich i tak nie mogę.
E, co dalej mamy? Dynamiczne korekcje robocze oraz sterowanie punktami środkowymi narzędzi. To tłumaczenie boli, strasznie boli.
Dokładnie.
Chodzi oczywiście o pracę na T C P, czy też na Dynamic Work Offset, Tilted Work Plane, te wszystkie translacje pięcioosiowe. Nie dzisiaj.
Nie dzisiaj, to będziemy poruszać przy pięciosiówkach.
Pięciosiówkach, nie?
To jest bardzo ważna opcja.
Ale obróbka szybka, czyli pewnie funkcja H S M.
Tak, i tutaj, tutaj też się na chwilkę zatrzymamy, bo moim zdaniem w dzisiejszej dobie prac, jakie wykonujemy, obróbka high-speedowa, czyli ten H S M jest bardzo ważny.
Czy tak, każda trochoida na tym zyska, każdy hi-fi na tym zyska, każde wykańczanie powierzchni swobodnych, ku-, kulowanie, jak to się mówi, na tym zyska.
Oczywiście.
Jak dla mnie to, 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 to musi być kliknięte.
Nie, no, opcja, opcja która, którą jeżeli nie dodamy przy konfiguracji, od razu mówię, że potem boli troszeczkę, bo musimy, musimy to rozbudować, sfakturować, a dużo lepiej kupić to z maszyną. Mamy, wiemy i naprawdę jest dużo wygodniej pracować.
No i system wizualnego programowania, czyli to programowanie dialogowe, nie? Do którego robicie dodatkowe cykle. Te cykle gdzieś tam już się pojawiały w moich materiałach. Jak ktoś ich potrzebuje, to się odezwijcie, mamy ich jeszcze trochę.
Dokładnie, dokładnie. Dokładnie to Kuba jest twórcą wielu cykli, także
Ok, programowalne powietrze, czyli zasilanie dodatkowych elementów na stole, oświetlenie, to już są, widzę, takie troszeczkę detale, nie?
też są takie opcje, tak, takie zabawkowe powiedzmy, a skupiamy się na, na pierwszej maszynie, która ma mieć to, co musi mieć i w jak najlepszej cenie.
Raczej nic tutaj mi nie wygląda. No, musi mieć śruby ściągające, grzybki tak zwane, ale to też wiem, że zwykle lepiej jest to kupić u handlowca, prawda?
Ja od razu, ja od razu mówię, zawsze odsyłam tutaj do kolegów z działu narzędziowego, ponieważ oprócz tego, że doradzą jakie śruby, warto dodawać od razu śruby z chłodzeniem, z otworkiem pod chłodzenie, po prostu są lepsze, uniwersalne. I dwa, że pomogą Wam dobrać oprawki, pomogą dobrać tulejki, narzędzia.
No.
I to też jest wartość dodana, która, która jest jako całość, powiedzmy, o której się nie mówi albo nie myśli na dany moment wyboru.
Czyli to wsparcie, że nie kupujesz maszyny, kupujesz kompleksowe rozwiązanie.
Tak, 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 tak.
No to dobra, transport. Opakowanie transportowe zwykle musimy doliczyć, no bo te maszyny jednak płyną z, z Oxnard, tak?
Dokładnie, z Kalifornii, także tego niestety nie pominiemy, to jest opcja, za którą trzeba, trzeba zapłacić.
Tak, to jest skrzynia, w skrzyni przychodzi maszyna, dopiero jest rozpakowywana w całości.
Tak, duże maszyny są w skrzyni, mniejsze maszyny to jest paleta yy, i dodatkowo jest maszyna yy, obłożona specjalną folią, tak, grubym wynalazkiem chroniącym przez
No tak. Tym takim grubym wynalazkiem, nie? No i te pochłaniacze wilgoci, bla, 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 transport morski, no, wiadomo, trzeba o tym pamiętać.
transport morski. Standardy jakieś muszą.
Ok, widzę, że mam roczną gwarancję, a zawsze słyszałem, że gwarancja jest dwuletnia na Haasa.
Tak. I tutaj, i tutaj uczulam drugi rok gwarancji, tak jak widzicie w Haasie to jest ponad sześć tysięcy, to jest bardzo dużo.
No tutaj tłumacz się, kolego. <laughs>
I Abplanalp wyszedł z inicjatywą, żeby skompensować to w postaci pakietu Abplanalp. Czyli pamiętajcie, jeżeli dostaniecie ofertę i będzie tam pakiet Abplanalp, to znaczy, że macie drugi rok gwarancji i dodatkowo kilka takich rzeczy, jak uczestnicz-, Dostęp do szkoleń, dostęp tutaj do aplikacji, możecie się skontaktować, zapytać, jeżeli coś trzeba, warsztaty.
Warsztaty, wspomóc.
To są takie rzeczy, których nie da się wycenić jednoznacznie, ale to jest wartość dodana.
Jasne. No to co? Zostaje nam automatyka, A P L, czyli ten, ten robotyczny łaper.
Tylko automatyka. Tak jest.
Robot, no ale z tymi rozwiązaniami to jest tak, że jak wiemy, że ich potrzebujemy, to ich potrzebujemy, a jak nie wiemy, czy ich potrzebujemy, to zwykle ich nie potrzebujemy. E,
Na tym, na tym trzeba się zastanowić dość poważnie, bo inwestycja w tego typu automatyzację, ona jest szyta na miarę.
tak.
I tutaj wybierając sobie taki Haas Robot Package, dostajemy robota.
Robota.
Ale co dalej? No, trzeba to zintegrować i dlatego też nasz dział tutaj automatyzacji jest lepszym rozwiązaniem, ponieważ oprócz robota macie integrację, macie spięcie w całość, jest opracowany pod detale.
Robot mniejszy, robot większy, coś na odwrót.
Większy, dokładnie. Jakie chwytaki, jak ma, czy ma, mają być cele, cała, cała reszta.
Tak. To jest fajne, jak ktoś już zna się na przykład na tym, już był integratorem i chce po prostu, bo wie, co to za robot, podoba mu się ta marka, wziąć to w jednym pakiecie, nie?
Tak, oczywiście, nie na pierwszy rzut, ponieważ automatyka wchodzi, kiedy już mamy serię.
Tak, a zwykle na początku jednak zaczynamy od, od trochę, trochę bardziej jednostkowej. No i stoły uchylno-obrotowe, to ich jest od groma.
Jest tego dużo. <laughs>
Kiedyś sobie powiemy o tym, jakie są stoły, e, są fajniejsze i mniej fajne.
Jak najbardziej.
No to dobra, co nam zostało? Zostało nam tak naprawdę kliknąć teraz tylko na Contact Information, uzupełnić i, i to wysłać, nie?
Tak.
A co jeżeli nie chcę to robić tutaj?
Jeżeli, jeżeli uzupełnicie tutaj informację, od razu oferta powędruje na maila. My dostaniemy informację, że taka oferta była skonfigurowana i też albo ktoś z biura, albo my, handlowcy, się kontaktujemy. Jeżeli nie chcecie, chcieliście tylko sobie sprawdzić, jak to wygląda, to zawsze możecie zgłosić się tutaj do naszej centrali bądź do nas handlowców i my wtedy robimy ofertę e, z już z opcjami, które chcecie albo których nie chcecie. To jest dowolne.
Tak. Nawet napisać w komentarzu, że potrzebujecie kontaktu.
Jedna ważna rzecz, e, którą muszę dodać. Tutaj mamy budowanie maszyny. Oprócz maszyny na ofercie będą dodane jeszcze opcje jak szkolenia, jak transport, instalacja, także też yy, i oczywiście rabat.
Instalację. Także koniec końców zwykle wychodzi tak, że, że to właściwie trochę tak się nawzajem wymienia, nie? Ale to, to zależy od konkretnej sytuacji.
Tak, tak, tak. Dobrą, dobrą praktyką jest to, żeby sobie sprawdzić, jakie są opcje, wybrać to, co, co naszym zdaniem jest dobre, skontaktować się z handlowcem i wtedy już taką dobrą ofertę przygotować.
I nie dać się wtedy zrobić ciula, jak będzie chciał Wam coś wepchać. Dzisiaj Dawid powiedział prawdę.
Dokładnie. A nie, nie, panie, ja wiem, co to jest.
<laughs> Nie sprzedasz mi tego.
Uh. <laughs>
No to co mamy? siedemdziesiąt pięć tysięcy euro, czyli tysiąc euro miesięcznie przy finansowaniu osiemdziesiąt miesięcy. Tyle nam proponuje tutaj system. Także właściwie...
Tak jest. To jest taki prosty schemat, tylko żeby poglądowo rzucić sobie okiem, jakie to są mniej więcej koszty miesięczne.
Okej.
Dzięki śliczne za poświęcony czas. Mam nadzieję, że nigdy nie dacie się zrobić w ciula handlowcowi, który <laughs> będzie Wam teraz proponował rzeczy, których nie potrzebujecie. Dawid tutaj niestety wysypał wszystkie triki z rękawa.
Moja kulpa. <laughs>
<laughs> Dawid, jakieś dwa słowa podsumowania?
Tak, tak, bardzo dziękuję, że mogliśmy tutaj podrzucić Wam kilka ciekawostek. Mam nadzieję, że się przydadzą. No i na pewno słyszymy się w kolejnym tutorialu o tokarkach.
Tak jest. Z mojej strony jeszcze raz dzięki. Jeżeli materiał Wam się podobał, oczywiście zostawcie lajka, subskrypcję, wyślijcie materiał ludziom, którzy, którym może się to jeszcze przydać. Jeżeli były jakieś problemy, napiszcie to w komentarzach. Wiem, że materiał był trochę przydługi, no ale ciężko to było zrobić krócej, żeby to miało większy sens. No i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku C N C Krok po Kroku.
Tak.
Dzięki.
Pozdrawiam, cześć.